Moim zadaniem jest wprowadzenie dla Was YouTube szkolnego, gdzie będzie mowa o konkursach, akcjach charytatywnych i o życiu szkoły. Również mamy zamiar wprowadzić tradycyjną gazetkę szkolną, gdzie będzie mowa o ważnych wydarzeniach szkoły. Zorganizujemy przerwy na boisku, gdzie każdy uczeń podczas przerwy będzie mógł wyjść na boisko, ściągnąć maseczkę i się dotlenić. Ile razy zapomniałeś jedzenia oraz picia do szkoły? Prowadzę sklepik szkolny, gdzie każda osoba będzie mogła sobie kupić jedzenie oraz picie. Sklepik szkolny będzie prowadzony przez uczniów podczas przerwy. Wprowadzę Radę Uczniów, gdzie z każdej klasy będzie wybierana jedna osoba, która będzie chodzić na comiesięczne spotkania z innymi reprezentantami innych klas, gdzie będą mówić o problemach swoich klas. Wprowadzimy zajęcia sportowe, bo przez ostatnie półtora roku siedzieliśmy w domu przed monitorami. Wprowadzimy je dla dziewczyn, jak i dla chłopaków. Zajęcia będą organizowane przez W F istów. Wiem, jak osobie młodszej i nieśmiałej jest poprosić o pomoc. Wprowadzimy wsparcie indywidualne, gdzie jeśli masz problem z kolegą, nauczycielem czy też rodzicem, możesz powiedzieć o swoim problemie, a my spróbujemy Ci pomóc. Oczywiście zostanie to anonimowe między nami.